Powiedzmy sobie, z człowiekiem, który osiągnął pełną dojrzałość, ma pewne uwarunkowania fizyczne, musi zdać sobie sprawę z pewnych tych, ale musi jednocześnie pamiętać, że skończyły się teorie, że mózg jest stary, ciało jest stare, to wszystko się nie zgadza. Trzeba pracować nad sobą.
Kojarzy mi się ze starszą, taką miłą, ciepłą osobą, która y, często też właśnie jest taka raczej samotna, bo
Dopóki mnie samej nie dotyczyło, to zawsze mi się kojarzyło z osobą schorowaną, starszą, nieporadną, która potrzebuje pomocy.
Starszą osobą, która ma jakby dużą historię i w ogóle.
Senior ze starszą osobą, ale taką dobrą starszą osobą.
Gdy sama znalazłam się w tym wieku, to zmieniło się moje podejście do seniorów, bo wydaje mi się, że ja jestem osobą aktywną, samodzielną, mam jeszcze mnóstwo różnych pomysłów, które chciałabym zrealizować, jestem aktywna zawodowo.
Osoba bardzo uprzejma, miła, z którą można miło porozmawiać.
Człowiekiem, który ma chyba więcej, jak najwięcej czasu i żeby ten czas po prostu mógł jak najbardziej wypełnić, nie siedzieć na przykład w samotności, rozmyślać. Spotykamy się z, właśnie z ludźmi, możemy porozmawiać na różne tematy i ten czas jest wypełniony.
No to, to, to pojęcie senior y, także zmieniło się dla mnie.
Kojarzy mi się z kolegami, z, ze szkołą.
Osobą otwartą, z osobą, która poszukuje, która szuka, która do czegoś dąży.
Yy, z młodymi osobami, yy, z właśnie takimi nastolatkami.
Z radością cały czas chciałem być młody. Chociaż powiem, że w młodości też są kłopoty.
Jakby młodszym pokoleniem, gdzie teraz już jest trochę bardziej nowszy język jakby i gdzie też dużą rolę odgrywa elektronika, że niektóre słowa ze starego języka już zostały, już są mniej używane, już tylko w starszym pokoleniu. I teraz też na przykład przychodzą różne skróty z angielskiego.
Z tym, że po prostu no, możemy dużo y, y, brać niektórych przykładów z młodzieży.
W młodym wieku każda chwila jest czymś nowym, a w naszym wieku starszym nie ma już czegoś nowego. Zawsze powtarzamy, to już było, to tak było, a to inaczej. A u nich nie, wszystko jest nowe. Dlatego oni, im się wydaje, że rok trwa dwa lata, a nam się wydaje, że rok trwa no, parę dni. <laughs>
Zajmuję się typowo takimi robótkami florystycznymi i robię dużo stroików, różnych takich bałwanków, jakichś tam ze skarpetek, z czegoś tam. Oczywiście lubię sobie poczytać w internecie, lubię sobie pograć w gry różne też, no ale też mam już sto różnych innych zajęć w domu, prawda? Jak to w domu.
Zawsze się coś znajdzie.
Tak.
Teraz w końcu zaczęłam dbać o siebie. Po raz pierwszy doświadczam przeżyć na turnusie rehabilitacyjnym codziennie przez dwadzieścia cztery dni.
E, lubię wychodzić z moim psem na spacer, na takie długie spacery. I też e, lubię jeździć konno, bo właśnie mój tata ma konia, więc często tam przebywam. E, I lubię gotować bardzo. I piec.
Mm, to tak babcia troszkę zaszczepiła.
Tak.
Taką. Mhm. W wolnym czasie lubię bardzo czytać książki. Lubię się bawić z moimi zwierzakami. Spędzać czas z rodziną lubię też i to chyba tak wszystko z takich głównych.
Na pewno to, że dbajcie o swoich rodziców, kochajcie swoich dziadków i wszystkich wokoło siebie, nie tylko moich, bo to jest moja mama czy mój tata, ale mój sąsiad może potrzebuje pomocy. Chciałabym, żeby to pokolenie młode, to czterdziestoletnie, też wiedziało, że mają jakieś obowiązki wobec poprzedniego jeszcze pokolenia, czyli wobec mojego. Może tak, nie żądamy wiele, bo nie żądamy, ale tylko tej pamięci, może i tej rozmowy troszkę, żeby było tak.
Nie pracujcie za dużo, nie stresujcie się. Na pewno kiedyś nastąpi polepszenie warunków ekonomicznych i będziecie mieć szansę na swoje M i na własną szczęśliwą rodzinę. Tego Wam życzę.